Życie dla mnie w samotności, bez stałego związku, powtarzam, bez stałego związku jest wybawieniem. Uwsteczniałem się, stał, stanąłem w miejscu, zapuściłem się i gniłem w takiej stagnacji. Witajcie moi kochani, dzisiaj opowiemy o pół roku samotności. Taki jest tytuł. Chodzi o to, że od pół roku już siedzę sobie sam po moim dziesięcioletnim związku i już mogę mniej więcej powiedzieć, co się zmieniło, jakie jest plusy, jakie są minusy, czego mi brakuje, a czego mi nie brakuje. Bo pyta, właśnie rozmawiałem wczoraj ze znajomym, on tak patrzy na mnie, mówię: Tomek, wyglądasz jak milion dolarów. Nie? Tak patrzy, pójdziemy do łóżka, czy co? A on mówi: nie, nie o to chodzi, ale odżyłeś tak, że się w głowie nie mieści. No i postanowiłem właśnie nagrać dla moich kochanych widzów, bo nieraz, bo mówią, że plagą naszego świata jest samotność, tak? Że plagą tego społeczeństwa, że wszyscy, że ludzie bardzo dużo siedzą sami i, i tak żyją, nie mają drugiej osoby i tak dalej, i tak dalej. I poniekąd, jeżeli miałbym się wypowiadać za ogół, to być może tak jest. Ale moi kochani, ja jestem, rozumiecie? Powtórzę, ja jestem. Każdy z was jest sobą i każdy z was sam określa sobie tak, jak chce żyć. Bo nieraz rodzina, znajomi, koledzy wmawiają nam coś, czego my w ogóle nie potrzebujemy. Tak jak ja, będąc wychowany u srogich, bardzo poważnych opiekunów, tak, u babci i dziadka, byłem uczony, że trzeba mieć rodzinę, trzeba mieć dziecko, trzeba mieć dom wybudować i tak dalej, i tak dalej. A otóż okazuje się, że chyba trochę nie tak. Bo za każdym razem, kiedy w jednym piętnastoletnim związku byłem, teraz w dziesięcioletnim drugim, to ja kończyłem bardzo źle, zamykałem się w sobie, yy, robiłem sobie straszne z sobą rzeczy, ty, roztyłem się, tak? Niszcz, no po prostu niszczyłem sobie ten cały świat swój, yy, leżałem, nie ruszałem się, nie dbałem o to, ponieważ zaduszało mnie ta monotonia, ta stagnacja, ten cały świat, który był taki sam latami, on mnie wykańczał, a ja nie jestem taki. Ja jestem człowiekiem, który lubi zmiany, lubi tu sobie pójść, lubi tam, lubi po, polecieć, a jak próbowałem robić coś po swojemu, to oczywiście było sprzężenie zwrotne z, z partnerką, bo rodzina, bo masz siedzieć, a z, z drugiej strony, wiecie, tam nie chcę się chwalić, ale jestem zajebistym chłopem, tak? I te baby były po prostu wprost zazdrosne o to, że, że, że chłop może uciec do innej. Bo zamiast, kurwa, pomyśleć, że chłop potrzebuje trochę odpocząć, potrzebuje bo wie, czego mu potrzeba, żeby naładować energię do dalszego życia, no to zarżnęły jedna i druga związki przez to, że uwięziły mnie w domu. Jedna mnie uwięziła poprzez charówkę, pracę i po prostu Arbeit macht frei, a druga mnie w złotej klatce ubezwłasnowolniła, wzięła, wrzuciła mnie do domu, zamknęła i, i pod nos wszystko miałem, normalnie czułem się jak, jak, jak taka nałożnica. Ale to nie jest tak, że to jest ich tylko wina. Ja sobie, ja na to pozwoliłem, bo jestem leniem patentowanym, jak prawie wszyscy mężczyźni. Jeżeli ja miałem taką możliwość, to czemu ja miałem tego nie korzystać? Ale to było bardzo złe dla mnie z, z tego, z uwagi takiej, że ja y, uwsteczniałem się. Stał, stanąłem w miejscu, zapuściłem się, zmasakrowałem sobie po prostu cały mój świat i gniłem po, w takiej stagnacji. To były to, no i dlatego z tej strony uważam, że życie dla mnie w samotności, bez stałego związku, powtarzam, bez stałego związku jest wybawieniem, ponieważ od pół roku ja zrzuciłem piętnaście kilo, tak? Zmieniam sobie outfit tatuaży, widzicie, tu już się nowe robią, tak? Tutaj są już wytatu- wytatuowany jestem. Yy, Ruszyła moja kariera malarska nieprawdopodobnie, obrazy się sprzedają, mam zamówienia, cały czas schodzą, nie mam nawet czasu. Yy, Co mówię cały czas o sobie, zaraz będę mówił ogólnie. Co dalej? Ja lubię wstawać w środku nocy nieraz. Piąta, szósta to jest dla mnie norma, a druga osoba wstawała o ósmej i dostawała szału, że ja ją budziłem, bo trzeba było sobie kawkę zrobić, już takie rzeczy. No, no, no nie dało się z tym wytrzymać, tak? Więc ja jestem sam za siebie odpowiedzialny. Jestem skoncentrowany na sobie. Nie ma żadnych nałogów. Jestem, aż jestem w szoku, że mnie nie ciągnie, żeby pić wódę czy coś. No po prostu tak jakby mi się pstryk i, i już. A w związku, no alkohol, nieraz jakieś inne rzeczy, to, to, to była norma, żeby jakoś sobie łeb poukładać, żeby wytrzymać. Za pierwszym razem tabletki, tak? Potem, potem właśnie różne używki. I to nie było tak, że ja jestem uzależniony, tak? Nie. Ja zauważyłem, że jak jestem dłuższy czas w związku, ja, żeby wytrzymać, żeby ogarnąć sobie mój świat i żeby dać sobie z tym radę, ja wpadałem w nałogi. I prawdopodobnie jest tak, że bardzo dużo mężczyzn, którzy piją co tydzień, walą weekendy do odcinki, są w złych związkach, nie powinni w ogóle mieć związku, powinni sobie sami żyć ze sobą i oni by nie mieli potrzeby żadnej do picia alkoholu i, na, i nałogów. To jest pierwsze. Wyjście z nałogów jest najważniejszą rzeczą, która mnie motywuje do tego, żeby więcej się nie ładować w stałe związki.
Bo jeżeli żyjesz swoim życiem, to nie potrzebujesz odreagowywać, ponieważ nikt nie kładzie ci na łeb swoich potrzeb, nie musisz żyć potrzebami innych i oczekiwaniami. Żyjesz tylko i wyłącznie z sobą, swoim światem. Więc po co ci używki, chlanie? No chyba że masz poczucie winy. A ja takowego nie mam. Wszystko zostało idealnie, jeszcze raz powtarzam, tutaj zrobione. Umówiliśmy się na dziesięć lat i równo co do miesiąca po dziesięciu latach spakowałem się i wyprowadziłem z domu. Bez żadnych wojen, no tam trochę, wiadomo, ale to było tak delikatne, tak małe, to trwało miesiąc i nawet ostatnio rozmawiałem z marszandem moim, yy, panem, który sprzedaje mi obrazy. Mówię, ale dlaczego jak rozstałeś się, to tak płakałeś? Zrozumcie dziwną rzecz. Ja nie mogę tego pojąć. Mózg myślał analitycznie, Jezu, jak dobrze, w końcu, tak? W końcu jesteś wolny, oddychasz, a serce płakało. I chociaż nie miało za czym, bo po dziesięciu latach tam się wszystko wypaliło. I następna sprawa, bardzo ciężko rozstania przechodzę. Więc po co sobie robić tą katorgę? Z poprzednią babą nie mogłem się ogarnąć yy, bardzo długo i, i z tą ten, te, te dwa, trzy miesiące, ale szybko sobie to poukładałem, jest luz. Bardzo ciężko ten, który przechodzi rozstania, który piją, użalają się nad sobą, poczucie winy wpada. Nie, nie, nie powinni mieć związków, bo po co sobie robić takie nieszczęście? Bo podświadomie, powtarzam, podświadomie uważam, że yy, wiedząc, że tak ciężko cierpimy przy rozstaniach, boimy się tych rozstań i sobie nakręcamy się, że te, że te rozstania, to jest takie skomplikowane, że te rozstania yy, po prostu doprowadzamy do rozstań, żeby potem cierpieć. Tak jest nienormalny mózg ludzki, tak sobie to wszystko ogarnia w tą stronę. Bojąc, cierpiąc straszliwie rozstanie, wchodzimy w związek, ale go sabotujemy, niszcząc go, ponieważ boimy się rozstania. Potem jak to roz... i tego cierpienia. Ale robimy wszystko, żeby się rozstać podświadomie i jak się rozstajemy, to wtedy cierpimy. Człowiek jest masochistą. Nie wiem, dlaczego tak jest, ale, ale tak zauważyłem, że ja na przykład mam, nie? Następna sprawa. Yy, fizyczne, fi-, fizyczność. Schudłem piętnaście kilo, zero. Tak to są wakacje, to nie ćwiczę, ale siłownia, wiecie, cardio, rower i takie rzeczy. Wszystko to jest, wszystko to będzie i jak ćwiczyłem zawsze, ale to tak od niechcenia, żeby coś sobie w życiu robić, nie? To teraz naprawdę się przykładam, żeby tę resztkę smalcu usunąć. Jest bardzo ciężko, bo to przecież są zaległości sprzed trzydziestu lat, nie? Także powiem wam szczerze, od strony fizycznej jest czas, żeby się zająć sobą. Ile razy jest tak, że wracacie do domu i zamiast, kurde, coś dla siebie zrobić, to od razu wpadacie w wir uzależnienia od próśb rodziny, tak? W cudzysłowie. Tak naprawdę zaczynacie żyć życiem i oczekiwaniami partnera. Że on wam każe to, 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 bo trzeba wyjść na spacer, bo trzeba zrobić to, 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 a tu nic nie musisz. Uważam, że rozstanie się to jest odświeżenie życia swojego i wtedy jest moment, że należy sobie usiąść i przemyśleć całą sprawę. Ja od trzech lat próbowałem wymiksować się z tego. Już dwa lata temu już prawie wynająłem mieszkanie, tylko mi chłop odmówił jeden, drugi, potem trzeci, tak? I widziałem ten płacz w oczach tej baby, nie? Że nie, odchodź. No, rok temu to mnie uprzedziła, bo mnie wysłała w cholerę do ciepłych krajów. Byłem długo, jak wróciłem, to już te depresje, te dziwne stany minęły moje i już normalnie jakoś męczyłem się dalej, nie? No ale teraz to już nie popuściłem. No po prostu uważam ja jako człowiek, który w samotności i im jest dłużej, tym jest lepiej. Oddałem dwadzieścia pięć lat ży- życia dla rodziny, dla, mam troje dzieci, od, poszły w cholerę, już geny są przeniesione na następne pokolenie i teraz chcę żyć dla siebie. No ludzie, ja chcę sobie teraz dla siebie, wszystko w stu procentach skierowane dla ciebie, bo jest taka narracja. Nie możesz być egoistą, musisz dać ludziom. Mówię, kurwa, co muszę dać ludziom? I co mi to dało? Mam, mam swoje lata. Dobrze, że ja mam dobre geny i dobrze się trzymam. A jak ja bym był schorowany, u, u, ledwo zipał, nie mógł o, o, o siebie zadbać, a jak ja bym nie wyglądał, jak, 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 jak wyglądam, tak? Zajebiście i bym był na przykład nieatrakcyjnym gościem i teraz w wieku pięćdziesięciu lat już zajechany bym był i bym nie, nie mógł nigdy nic zrobić już. A jakbym nie umiał dbać o siebie i baba mnie w wieku czterdziestu pięciu lat zostawiła dla kochanka, no to co by wtedy było, rozumiecie? To jest takie szczęście, że ja jestem ogarnięty i sobie układam świat jak chcę. Już parę razy to zrobiłem, więc potrafię i teraz znowuż już zaczyna to wszystko nabierać yy, szybkości, tylko już nie a udowodnię komuś, że mogę, a b, bo rodzina jest najważniejsza i trzy, trzeba mieć kogoś. Gówno, nie trzeba mieć nikogo. Po pół roku mówię to wprost, jeżeli nie czujecie, jeżeli nie ma, jeżeli nie ten, to nie, na siłę nie szukajcie, bo to będzie nieszczęście. Zarżniecie się w, w związku, a w końcu mając kogoś, będziecie robić wszystko, żeby to utrzymać i zrobicie z siebie niewolników. Bo jak baba wyczuje, że, bardzo, że ona jest nagrodą dla ciebie, człowieku, że ona jest najważniejsza, bo ty się boisz ją stracić, żeby być znowuż sam, to cię będzie tak wykorzystywać, że się w głowie nie mieści. Każda. I lepsza, każda. I, i te nieuszkodzone, i te uszkodzone, a tych nieuszkodzonych to jest bardzo mało. Bo wszystkie są już w związkach na przykład, nie? Zostały tylko odpady, kurwa. A odpady, jak tylko zobaczą, że mogą cię dymać, to będą cię tak dymali, człowieku, jeden z drugim, że się w głowie. I to faceci, to samo. Jeżeli jest babka taka w miarę fajna i, i uległa i taka spoko, no, też będą niemiłosiernie wykorzystywać.
Także wiecie, trzeba się zastanowić na spokojnie, bez emocji, bez jakichś... Bo my faceci mamy mózg od tego, żeby myśleć analitycznie, tak? Żeby to wszystko przewidzieć, żeby pomyśleć, co będzie za dwa, trzy lata, jeżeli tak bardzo nam się chce partnerkę, partnera. A może się okazać, że naprawdę nie chce. I teraz kolejna rzecz, słuchajcie. Ja rozmawiałem wczoraj z kolegą. Prostytutki. O, bo to dziwki, bo to... Słuchajcie, ja wam coś powiem. Dziwka z wami się obchodzi tak, jak, z, jak wy z nią się obchodzicie. Jeżeli wy idziecie za pierwszym razem do jakiejś dziewczyny, to też z wami gada o tak jak z kolegą. Dziwka dupy wam da, nawet na, na was nie będzie chciała plunąć. Ale panowie, jeżeli trzy czy cztery razy pójdziecie do tej samej, traktujcie ją jako kobietę, jako normalną dziewczynę, pogadajcie zamiast od razu ją grzmocić, to zobaczycie, co one wam potrafią zrobić. Zobaczycie, jak one będą dane, bo one mają wielki kompleks, że one nie są jak kobiety traktowane, bo dziewięćdziesiąt procent je traktuje jako zbiorniki na spermę, tak? Ale jeżeli ty pójdziesz do niej i pogadasz jak z człowiekiem i ona zobaczy, że ty ją traktujesz jak ludzia, to ona ci takie rzeczy pokaże, że nie wiem. I to się bardziej opłaca niż kurwa na stałe babę, po, potem będziesz płacić alimenty, wynajmy, oddawać całą wypłatę, a nie daj Boże coś kupić, a potem po rozwodzie dostanie wszystko po połowie. I będzie siedzieć w domu księżniczka, a potem gdzieś jeszcze cię oskubie. No sobie przemnóż, czy lepiej tysiąc złotych stracić raz na jakiś czas na, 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 na prostytutkę taką fajną, która naprawdę jest tylko dla ciebie, znaczy tylko dla ciebie, ale tylko z jedną się spotykasz i ona cię zna, wie kim ty jesteś i cię już lubi, tak? I pokaże ci takie rzeczy, o których nawet twoja żona kochana ci nie, nie śniła. Czy ujebać się w związek, gdzie będziesz dojony non-stop przez pół życia. To jest dla, dla tych, którzy chcą sobie poruchać po prostu i, i, i boją i nie mają jak. Po to są prostytutki, po to jest sex working, po to ten cały świat jest teraz tak zbudowany. Tylko nie, że wybierz sobie, która ci najbardziej odpowiada i chodź do jednej, non-stop przychodź do niej i zobaczysz za którymś razem, że ta kobieta całkiem inaczej będzie do ciebie podchodzić. No. No ale następna sprawa. Czego mi brakuje, tak jak leżę sobie tu, nie? Czego mi brakuje, jak miałem związek i teraz jak jestem sam. Wiecie co, moi drodzy? Niczego. Ja wiem, że to jest straszne, ale mi niczego nie brakuje. Żarcie sobie nauczyłem zrobić się sam. Umiem sobie tak ogarnąć, że w ciągu godziny robię jedzenie na trzy dni, wszystko jest poukładane, a jak nie chce mi się, to idę na miasto i kupię sobie, jak nie ma ryżu ugotowanego, to kupię wafle ryżowe i też są zrobione. Jeżeli chodzi o bliskość, to kota mam. Poprzytulam, pogłaszczę i przynajmniej widzę, że mnie kocha. A jak chcę, to idę na dół, tam Parę koleżanek zawsze mamy już tutaj ogarnięte na tej ulicy, przyjaciółki, o dziewczyny, jestem taki samotny, przytul mnie, Jezu, one się kurwa lubią tulić bardziej niż my. Jeżeli potrzebuję kogoś dotknąć, jeżeli potrzebuję relacji, pogadać z kimś, to idę do galerii, siadam sobie w kafe i za, za chwilę ktoś mi przyjdzie, posiadzi, posiedzi, pogada. Odnowiłem znajomości z klubem fantastyki, bo jestem fantastą, piszę książki fantastyczne, tak? Kiedyś byłem mistrzem gry w, w gry fabularne, tak? I odnowiłem teraz znajomości z tym całym środowiskiem, siedzę sobie z chłopakami i tam ogarniam. Męskie towarzystwo jest tysiąc razy bardziej kształtujące, rozwijające i bardziej takie eleganckie niż kurwa yy, siedzenie z babą i pierdół popychanie. Na Instagramie ako prostak zostawiła go, Jezu, co to teraz będzie? Albo kurwa, o, ona się rozwiodła i ta też, to ja też chcę, bo taka moda. No kurwa, przecież to są chore jakieś klimaty. Albo zobacz, zobacz. I dupę obrabianie wszystkim dookoła. Ja mówię, po co ty im obrabiasz dupę? No bo to trzeba pogadać. Ja mówię, faceci też obrabiają dupę, ale nie w taki sposób jak kobiety. My bekę ciśniemy z idiotów. A ci tak, a bo to, bo... Ludzie, tysiąc razy lepiej wolę posiedzieć sobie z fantastami, tak, w cudzysłowie, albo z jakimiś innymi ludźmi, pogadać z chłopami o różnych kurwa pierdolach, niż siedzieć i, i słuchać te, te kurwa pierdolenie tej baby. Przecież to się w głowie nie, nie mieści, jak się nieraz słuchało, o czym one gadają, jakie mają zainteresowania. Panowie, tak płaczecie, że wam źle, że jesteście samotni, kurwa. Kota se kup, albo psa. Nie ma tu, bierzesz sobie zwierzaka, przytulisz, pogadasz do niego, kopa mu w dupę dasz, jak ci coś zbroi, kurde, przynajmniej nie pyskuje ci. Żreć mu dasz i kocha cię za to, że jesteś. A co, miłości potrzebujecie? Od kobiety, kurwa? Pierwsze, co dostaniesz, to toksyczne związanie, żeby cię ujebać na początku. Będziesz starać się być najlepsza na świecie. Jak durnie uwierzysz, że to jest prawda, to już jest po tobie. A potem tylko wymówki będą i, i, i gra emocjami. Płacze, wciąganie w poczucie winy, rozwalanie ci życia, robienie z ciebie wariata, kurwa, odwracanie kota ogonem. Tak chcecie? Jak chcecie miłości, sobie psa kupcie. Albo dwa. To jest prawdziwa miłość, oddanie stuprocentowe. Wyprowadzisz, żreć dasz, kurde, przytulisz, pogłaskasz, pogadasz. Nawet rozumie, kurde, dźwięki, jakie wydajesz. A baba co, rozumie ciebie? Ty roz- możesz zrozum- Powiedz mi, chłopie, czy kobieta może zrozumieć męskie sprawy? To lepiej już do psa mówić, kurde. Przynajmniej się nie odzywa, głupio nie gada. <laughs> Naprawdę, ale no, no, pomyślcie sobie. Rozmawiasz o, z kobietą o czymś, nie? No, czy ty, ty kiedykolwiek dostałeś jakąś mądrą odpowiedź? Przynajmniej pies będzie na ciebie patrzył i przytuli się od czasu do czasu. Albo kot. Zależy, co lubicie, czy głośno w domu, czy cicho. No, także to jest następna sprawa. Nic, absolutnie nic. Wiem co. Yy, próżności mi brakuje, bo jak miałem taką dupę zajebistą, to jak szedłem, to ludzie mi, chłopy patrzyli na mnie z zazdrością.
Naprawdę patrzyli na mnie z zazdrością. I brakuje mi atrakcyjnej, ogarniętej kobiety, tak jak miałem, że ja szedłem, wiesz, cycki silikonowe na wierzchu, kurwa, warkoczyki, ja mówię, patrz, jaką mam sukę. No, ale to chodziło o to, o, o status społeczny. Teraz mam w dupie mój sta- ten, to, to, co ludzie o mnie myślą. Mam w dupie ich, niech sobie jeżdżą furami, bajerują te baby. Ja mam święty spokój. Święty spokój jest ważniejszy niż jakieś patrzenie kolegów, kurde, ale masz fajną dziewczynę. Na co mi te problemy? Jak będę chciał, to mówię sobie, znajdę z Instagrama, zapłacę jej, kurde, i trzy razy się przejdę po alejach i ludzie, i narobię czterdzieści zdjęć, powkładam i wszyscy łykną, że mam jakąś fajną dziewczynę. Przecież wszyscy patrzą i łykają to, co jest na tych Instagramach. Wystarczy sobie jakąś yy, zbajeruję dziewczynę, mówię, słuchaj, chcesz zarobić tysiąc złotych, chodź porobimy zdjęcia i będziesz moją dziewczyną. Zrobię sobie czterysta pięćdziesiąt zdjęć i będę sobie co drugi dzień wkładał. W ciągu roku, jak będą co drugi dzień zdjęcia wchodziły, że ja jestem z nią, każdy łyknie, że, że mam dupę. Rozumiecie, jak się w chuja robi ludzi? I wszędzie. Ja mówię, a gdzie dziewczyna? A w domu siedzi, bo ja nie będę się z nią pokazywał. No dobra, dobra. Albo gdzie dziewczyna? Mówię, kobieta jest po to, żeby siedzieć w domu, a nie żeby łazić za rękę. O, samiec alfa, sigma. A ja będę miał tylko zdjęcia. To tak jak ta seksmasterka, nie? Wstawiała, że jest na Malediwach na Instagramie, a ona z Gimperem miała w tym, w tym samym momencie w sądzie była. Takie kłamstwa widzicie i oszustwa. Wszystko na pokaz. Ale jak w dupie to mam, bo ja nie będę się... Poza tym obiecałem sobie, że jeżeli będę miał jakąkolwiek kobietę, to jej nie będę pokazywał. Ona, to jest moja prywatna sprawa. Już starczy, bo ani nie mam ochoty, ani, ani nie mam dla kogo, ani to nie jest dla mnie jakaś zajebista sprawa, żeby, żeby pokazywać się. To tak, dla próżności trochę brakuje. Ale to, to jest tyle w porównaniu z taką, z takimi, kurde, plusami. Bo ja kocham być sam. Ja kocham być sam. Teraz skupiłem sto procent, żeby się usamodzielnić i ja lubię pieniądze i dużo pieniędzy i sto procent skupiłem się nad tym, żeby finansowo stanąć tak na nogi, żebym mógł już cieszyć się naprawdę z życia na takim bardzo wysokim poziomie. I już mi nikt dupy nie truje i nie mam, nie, nie muszę się na żadne oglądać strony. Także moi drodzy, nie będę przedłużał. Podsumowując, ja jako Nowicki Tomasz po pół roku samotności niezmiernie raduję się z tego, co jest. To jest najlepsze, co mogło mnie spotkać. To jest naprawdę taki czas, gdzie ja jestem najszczęśliwszą osobą na świecie. Ja odżyłem. Jak narcyz, nie? Ja, ja, ja. No ale dobra. Odżyłem. Doprowadziłem się do używalności, jeszcze trochę brakuje, ale już prawie jest dobrze. Staję na nogi finansowo tylko i wyłącznie już pod siebie, spłacam długi i takie rzeczy, zaraz będzie to wszystko ogarnięte. Moje plany, moje życie. Nie muszę się z nikim, u nikogo spowiadać. Nie muszę być w poczuciu winy, że czegoś nie zrobiłem, bo ktoś coś o mnie oczekiwał, tak? No ludzie.
A jak mi się seksu zachce, bo na razie to ja nie mogę patrzeć na baby, mam obrzydzenie, bo nie wiem, co mi się stało, jakieś blokadę mam, no. A jak mi się seksu, seksu za, zachce, to jak doktor House zrobię, no. To jest, oglądajcie nieraz filmy mądre. Miał jedną, która do niego cały czas przychodziła, prostytutkę. I z nią żył, kurde, no żył, no. I tylko to było potrzebne. Także panowie, ja wiem, że płaczecie, że samotność, a to, a to, a czy na, naprawdę? Naprawdę to jest taka yy, straszna rzecz? Czy może napierdolili wam głupot w telewizji, w internetach i wam wmówili to, a wy z samotności siedzicie i wyjecie, nie możecie. A tak naprawdę pomyślcie sobie teraz z drugiej strony. Lubisz to, to, to i to, tak? Lubisz wyjść na piwo, lubisz, kurde, sobie wstać o piątej rano, lubisz sobie pograć w gry, lubisz sobie pójść na siłownię, lubisz sobie na rowerze i nagle spotykasz tą ukochaną. Na początku jest taka miłość, o Jezu, jest wszystko po prostu, tak? I potem tak, nie idziesz już do kolegów, nie pijesz piwa, nie wstajesz o szóstej, no nie ma roweru, tylko jest ciężka praca i zasuwasz na, na babę, która wiecznie ma jakiś do ciebie problem. Bo to nie mówię, że to może być złe, ale ja widziałem w pociągu, co się dzieje. Jak oni, jak, jak, jak pary ze sobą rozmawiają. Teraz są telefony, to oni w ogóle ze sobą już nie rozmawiają. Są z przyzwyczajenia, bo ktoś jest. Jak, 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 jak chcę, żeby ktoś do mnie mówił, to włączam sobie Gimpera ze zgrzytu. Albo innego, kurde, rocka i tak dalej, i tak dalej. Rozumiecie? No rocka nie, bo mnie... W... Ale, ale ogólnie. Także naprawdę zastanówcie się, czy jest sens, bo jeżeli jest, to panowie nie słuchajcie moich słów, to ruszajcie do boju i, i nawet się nie zastanawiajcie. Ale jeżeli stwierdzicie, że samemu to naprawdę nie jest tak źle, to nie szukajcie na siłę, bo jest tak przewrotny los, że to, co chcecie, to możecie dostać. I dostaniecie w pełnym pakiecie, z, z każdą złą promocją, jaką sobie możesz wymyślić, kolego. A jeżeli ty jeszcze masz taki charakter, kurde, yy, który pozwala ci, pozwala innym tobie na łeb wejść, na przykład taki spokojny, jesteś grzeczny, miły i jak kobieta, to kurde zobaczy, to jesteś niewolnikiem. Także ja tyle. Do widzenia, moi drodzy, przemyślcie tą sprawę i pół roku samotności i czekam na następne pół, bo wymyśliłem sobie parę numerów, jak tylko mi się uda, to ja was będę informował, ale to wiecie, pieniądze lubią ciszę. Na razie.